Ta sprawa ma miejsce w Stany Zjednoczone Ameryki w roku 2025. Wczesnym rankiem 3 maja studencka dzielnica w Kolumbii w Karolinie Południowej stała się miejscem brutalnej zbrodni. 22-letnia kobieta spała głęboko w domu przyjaciół, gdy do ich mieszkania wszedł nieznajomy uzbrojony w broń. To jest sprawa Logana. Federico Logan była 22-letnią kobietą z małego miasteczka Waxhaw w Karolinie Północnej i miała przed sobą całe życie. Rodzina i przyjaciele nazywali ją pieszczotliwie Lolo. To był pseudonim nadany jej przez młodszego brata, Jakuba, którego uwielbiała, a on ją również. Jej ojciec nazywał ją z czułością pikantna, ponieważ była osobą o silnej woli, wolnym duchem, która robiła to, co sobie postanowiła i żyła na własnych zasadach. Logan i jej ojciec mieli wspaniałą więź. Często nazywała swojego tatę swoim bohaterem. Logan była naprawdę pracowita. Uczęszczała na studia i pracowała na dwóch etatach, zdeterminowana, by pewnego dnia zostać nauczycielką. Bardzo kochała dzieci i często była ich mentorką w swojej społeczności. Jedną z jej prac była praca w popularnym barze sportowym w Charlotte, gdzie zdobyła niezliczonych przyjaciół i była uwielbiana przez współpracowników oraz stałych klientów. Pod koniec kwietnia 2025 Logan zaplanował weekend w Kolumbii, Karolina Południowa. Chodziło o odnowienie kontaktu z przyjacielem ze studiów w wynajmowanym domu przy Cypress Street w Shandon, blisko uniwersytetu. To było dla niej normalne. Często odwiedzała przyjaciół, zarówno w Karolinie Północnej, jak i Południowej. 2 maja po przyjeździe wysłała krótka wiadomość tekstowa, a do ojca informując, że bezpiecznie dotarła do Kolumbii na weekend. W piątkowy wieczór Logan spotkała się z przyjaciółmi w centrum Kolumbii, a potem wrócili do domu znajomych na noc. Okolica była spokojna, otoczona drzewami, a jej przyjaciele nie mieli powodów podejrzewać, że coś jest nie tak, gdy kładli się spać. Żadne z nich nie mogło wiedzieć, że w tamtej okolicy pod osłoną ciemności czaił się niebezpieczny drapieżnik. Według policji mężczyzna był już w trakcie kilkudniowej serii przestępstw w całym regionie. Jeszcze tej samej nocy włamywacz wtargnął do innego domu w pobliżu i ukradł broń palną oraz kluczyki do pojazdu. To nie był pierwszy raz tego przestępcy. Był recydywistą, który w ogóle nie powinien był chodzić po ulicach. Powinien był zostać aresztowany dużo wcześniej. Teraz uzbrojony w pistolet i ośmielony serią ostatnich włamań. Ten nieznajomy upatrzył sobie dom, w którym Logan i jej przyjaciele zatrzymali się po północy. We wczesnych godzinach 3 maja ten mężczyzna zakradł się w stronę ich domu z zamiarem znalezienia kolejnego celu. W przedświtowych godzinach 3 maja ten intruz wślizgnął się do domu przy ulicy Cypress, gdzie Logan i dwoje przyjaciół spali głębokim snem.
Ten mężczyzna prawdopodobnie wyważył drzwi lub okno, gdy domownik spał, a następnie skradał się po domu z latarką, poruszając się w ciemności. Intruz cicho przeszedł przez dom, chowając portfele, karty kredytowe i zabierając wszystkie cenne przedmioty, które znalazł. W końcu pchnął drzwi do sypialni, w której Logan spała spokojnie. Logan nagle obudziła się, zszokowana widokiem obcego mężczyzny, pochylającego się nad jej łóżkiem, z bronią w ręku. Jeden to nie był byle jaki pistolet, tylko ogromna strzelba kaliber 12. W jednej chwili włamanie do domu zamieniło się w horror. Intruz wyrwał Logan z łóżka i rzucił na podłogę, grożąc bronią. Zmusił Logan, by uklękła z rękami uniesionymi nad głową, w pozycji całkowitej bezradności i bezbronności. Można śmiało powiedzieć, że w tych chwilach była przepełniona niepokojem i strachem. Była drobną, młodą kobietą, miała około 160 cm wzrostu i ważyła 52 kg. Nie miała szans z uzbrojonym intruzem wyższym od niej. Tragicznie jej desperackie błagania trafiły w próżnię. Z bardzo bliskiej odległości intruz oddał pojedynczy strzał z dubeltówki prosto w pierś Logana. To wszystko zdarzyło się w kilka sekund. Przyjaciele Logana obudzili się po usłyszeniu strzału. Gdy weszli do pokoju Logana, zastali go leżącego na ziemi i krwawiącego. Wtedy dostrzegli postać w cieniu przy drzwiach. Przyjaciel zauważył intruza, gdy ten uciekał z domu. Wskoczył do skradzionego pojazdu, który czekał na niego na zewnątrz i odjechał z dużą prędkością, znikając z miejsca zdarzenia. Wielu sąsiadów i okolicznych przyjaciół zadzwoniło pod 112, gdy dowiedzieli się, co się stało. Policja i ratownicy szybko dotarli na miejsce, gdzie znaleźli Logan nieprzytomną z ciężką raną postrzałową klatki piersiowej. Jej przyjaciele byli histeryczni i umazani jej krwią po desperackich próbach ratowania jej życia. Przykładali ręczniki do ran Logan i starali się ją ocucić, lecz niestety już się nie odezwała. Ratownicy medyczni intensywnie prowadzili resuscytację i wszelkie działania ratunkowe, jednak szkody już powstały. Niestety Logan straciła tętno i stwierdzono jej zgon na miejscu zdarzenia. Śledczy znaleźli zużytą łuskę po strzale ze strzelby na podłodze sypialni. Poza tym mieli niewiele innych wskazówek o tożsamości sprawcy. Wyglądało na to, że miał na sobie rękawiczki i ciemne ubranie, nie zostawiając żadnych użytecznych odcisków palców ani śladów stóp, gdy uciekał. Ona nie zrobiła nic, co sprowokowałoby tę przemoc. W ciągu kilku godzin żółte taśmy policyjne otoczyły ten mały dom, gdy świtało i rozpoczęły się poszukiwania zabójcy. Policja przepytywała sąsiadów w poszukiwaniu świadków i przekazała rysopis podejrzanego okolicznym służbom porządkowym. Patrole policyjne i jednostki z psami tropiącymi przeszukiwały okolice rano. Burza przed świtem utrudniła poszukiwania, bo deszcz zmył ślady i uziemił policyjne helikoptery.
Jednak wkrótce śledczy mieli przełom. Skradzione karty bankowe Logana zaczęły być używane w różnych sklepach w hrabstwie Lexington, które sąsiaduje z Kolumbią od zachodu. Był w ruchu i robił zakupy za skradzione pieniądze. Monitoring na stacji benzynowej uchwycił mężczyznę odpowiadającego opisowi włamywacza używającego skradzionej karty, co ułatwiło policji dalszy pościg. Skradziony samochód podejrzanego znaleziono później porzucony i zepsuty z powodu trudnych warunków pogodowych. Policja zbliżała się w niedzielę, 4 maja, około 36 godzin po zabójstwie Logana, gdy obława zakończyła się w dramatyczny sposób. Funkcjonariusze hrabstwa Lexington, reagując na włamanie i pożar w domu w miejscowości Gaston, nagle stanęli twarzą w twarz z tym poszukiwanym mężczyzną. Podejrzany włamał się do wiejskiego domu i w środku wybuchł pożar, prawdopodobnie podłożony przez niego. W desperackiej próbie wywołania większego chaosu funkcjonariusze otoczyli płonący budynek i zdołali wyciągnąć podejrzanego przez okno w bezpieczne miejsce. Został potem aresztowany. Po 2 dniach intensywnych poszukiwań nieuchwytny zabójca został zatrzymany w Kolumbii. Policja potwierdziła, że schwytany mężczyzna to rzeczywiście ta sama osoba odpowiedzialna za zabójstwo Logana i został on zidentyfikowany. 30-letni Aleksander Dickey. Aleksander był mieszkańcem Karoliny Południowej z długą historią aresztowań. Został szybko oskarżony o morderstwo, liczne włamania, posiadanie broni, kradzież samochodu, oszustwa oraz wiele innych przestępstw. Po dwudniowej serii przestępstw trafił do aresztu i pozostał tam bez prawa do kaucji do procesu. 5 maja Departament Policji w Kolumbii zorganizował konferencję prasową, by poinformować o aresztowaniu Aleksandra i uspokoić opinię publiczną, że zagrożenie minęło. Przedstawili, jak dopuścił się wielu kradzieży i włamań w podobnym czasie. Opowiedzieli o zabójstwie Logana i zadeklarowali pociągnięcie go do odpowiedzialności karnej. Aresztowanie przyniosło ulgę społeczności i pogrążonej w żałobie rodzinie Logana. Ale dla śledczych sprawa była daleka od zakończenia. Teraz musieli odtworzyć pełny zakres działań Aleksandra i przygotować sprawę, aby mieć pewność, że odpowie za każdą zbrodnię, którą popełnił w tamtych dniach. Ale pytanie, które nurtowało wszystkich, brzmiało: kim jest Aleksander Dickey? Aleksander dorastał w Karolinie Południowej i już pod koniec nastoletnich lat zaczął budować swoją notoryczną kartotekę kryminalną. Po ukończeniu 18 lat Aleksander został oskarżony o 48 przestępstw w 14 incydentach, od drobnych kradzieży po poważne, brutalne czyny. Specjalizował się we włamaniach do samochodów i budynków, kradnąc cenne przedmioty. W jego kartotece są też przestępstwa z użyciem przemocy, jak rozbój popełniony na początku dwudziestki, od końca 2014 do połowy 2017 odbył trzy krótkie wyroki. Był osadzony za kradzież zuchwałą i wyrok za włamanie. W 2018 roku spędził kilka miesięcy w więzieniu za narkotyki, a w latach 2019-2020 ponad rok za rozbój. Za każdym razem był zwalniany warunkowo po odbyciu tylko części wyroku. Wielokrotnie łamał warunki zwolnienia warunkowego, popełniając nowe przestępstwa lub wykroczenia, które powinny były posłać go za kratki na wiele lat dłużej. Z nie do końca jasnych powodów tych potencjalnych kar nie wyegzekwowano do 2023 roku. Aleksander był wolnym człowiekiem mimo ponad dekady działalności przestępczej. W tym roku został ponownie aresztowany za włamanie i groziła mu kara od 5 do 10 lat więzienia. Prokurator zawarł z nim ugodę, a sędzia skazał go na karę już odbytą. Do tego czasu spędził w więzieniu 411 dni, czekając na proces. Ten łagodny wyrok był częściowo wynikiem błędu urzędniczego. Część wcześniejszych wyroków Aleksandra nie znalazła się w aktach, dlatego sprawę z 2023 roku potraktowano jak jego pierwsze włamanie. Sąd nie wiedział, że w rzeczywistości był on wielokrotnym włamywaczem. Stanowa baza Wydziału Egzekwowania Prawa nie uwzględniła aresztowania z 2014 roku, bo nie przesłano jego odcisków palców. Urzędnicy przyznali, że znajomość wszystkich wcześniejszych przestępstw sprawiłaby, że ugoda nie zostałaby zaproponowana. Jeden Aleksander zapewne zostałby w więzieniu jeszcze kilka lat. Wyszedł z więzienia w 2024 roku na warunkowym zwolnieniu, mogąc znów popełnić przestępstwo. Do wiosny 2025 roku 30-latek sprawiał wrażenie włóczęgi żyjącego z kradzieży. Po morderstwie postępowanie sądowe przeciwko Aleksandrowi Dickeyowi toczyło się szybko. 25 czerwca 2025 roku Wielka Ława Przysięgłych Hrabstwa Richland postawiła Aleksandrowi 12 zarzutów, w tym morderstwo Logana, dwa zarzuty włamania, jeden stopnia, posiadanie broni przy brutalnym przestępstwie, oszustwo kartą kredytową i inne. Aleksandrowi przydzielono obrońcę z urzędu. Podczas pierwszego przesłuchania sędzia odmówił kaucji ze względu na powagę zarzutów. Aleksander okazał niewiele emocji. Podczas odczytywania zarzutów sprawa szybko wzbudziła duże zainteresowanie opinii publicznej i presję polityczną. Rodzina Logana i członkowie społeczności domagali się najwyższej kary. Wielu otwarcie żądało kary śmierci. Prokurator generalny Karoliny Południowej, Alan Wilson, nietypowo interweniował w lokalnej sprawie. 30 września 2025 roku wysłał list do prokuratora, w którym nalegał, aby domagał się kary śmierci dla Aleksandra. Alan Wilson podkreślił, że morderstwo podczas włamania to okoliczność obciążająca według prawa Karoliny Południowej i może kwalifikować Aleksandra do kary śmierci.
Wyznaczył lokalnemu prawnikowi termin na przedstawienie planów, sugerując gotowość biura prokuratora generalnego do przejęcia sprawy, jeśli nie wpłynie zawiadomienie o karze śmierci. Ta presja społeczna doprowadziła do rzadkiego sporu między najwyższym prokuratorem stanu a lokalnym prokuratorem w tej sprawie. Nazywa się Brian Gibson. Jeden sprzeciwił się. Nazwisko prokuratora generalnego nazwał lekkomyślnymi i stwierdził, że żądanie najwyższej kary było przedwczesne, bo od rozpoczęcia sprawy minęło tylko kilka miesięcy. Gibson podkreślił, że jego zespół musi dokładnie przeanalizować dowody przed podjęciem tak poważnej decyzji. Prokurator generalny przydzielił do sprawy Melody Brown, doświadczoną prawniczkę od spraw kary śmierci, by wsparła zespół hrabstwa Richland i zadbała o najwyższą staranność. Podczas gdy ta prawna przepychanka toczyła się publicznie, obrońca Aleksandra był raczej cichy. Aleksander ostatecznie nie przyznał się do żadnych zarzutów podczas odczytania aktu oskarżenia. Daty procesu nie ustalono od razu, bo prawnicy obu stron zaczęli długie zbieranie dowodów i składanie wniosków. Gubernator Karoliny Południowej oświadczył, że ta zbrodnia nie powinna się wydarzyć i wezwał do rozliczenia winnych na każdym szczeblu. Zabójstwo Logan wstrząsnęło całym krajem w tygodniach po jej śmierci. Setki żałobników zebrały się na uroczystości upamiętniającej życie Logan w Waxhaw. W tłumie dominował jej ulubiony kolor – różowy. Przyjaciele i rodzina wspominali dobroć Logan, a pogrążony w żałobie ojciec Stefan Federico zamienił swój ból w publiczną walkę o sprawiedliwość. We wrześniu 2025 roku Stefan zeznawał przed podkomisją Sądownictwa Izby Reprezentantów Stany Zjednoczone Ameryki do ofiar przestępstw, opisując ze łzami, jak Logan błagała o życie i została zamordowana przez recydywistę, który nie powinien być na wolności.
Oto co chcę, żebyś zrobił, kiedy opowiem ci tę historię. Pomyśl o swoich dzieciach, pomyśl o swoim dziecku wracającym do domu po wieczorze spędzonym z przyjaciółmi, kładącym się spać, czującym, jak ktoś wchodzi do pokoju, budzi je i wyciąga z łóżka. Naga, zmuszona do klęczenia z rękami uniesionymi nad głową, błagająca o życie, błagająca o swojego bohatera, swojego ojca, mnie, który nie mógł tam być. Miała 1,60 m, ważyła 52 kilogramy. Pan nie żyje, odeszła. Dlaczego? Bo Aleksander Devonte Dickey, który był aresztowany 39 cholernych razy 25 za przestępstwa, był na wolności. Co ty na to? Jak dobrze dbamy o naszą rodzinę? Jak dobrze dbasz o swoje dzieci?
Za wszystkie swoje przestępstwa powinien spędzić w więzieniu ponad 140 lat. Wiesz, ile naprawdę tam był? Mógłbym usiąść w pokoju i wyjaśnić cały proces, jak to się nie udało, jak Karolina Południowa zawiodła. Logan. Dobra, jak brak komunikacji, co zrobiliście? Obudziliście bestię i wkurzyliście nie tego ojca, co trzeba. Bo zamierzam to ujawnić i nie będę milczał, dopóki ktoś nie pomoże.
To stało się wiralem, wywierając dużą presję na urzędników stanowych, by podjęli działania do października 2025 roku. Kilku członków kongresu zajęło się tą sprawą. Dla wielu sprawa Logana Federica ukazuje mrożącą krew w żyłach rzeczywistość. Jeden błąd biurokratyczny i jedna łagodna ugoda wystarczyły, by doprowadzić do tragedii, której można było zapobiec. Bliscy Logana znajdują pocieszenie, wiedząc, że jej historia zainspirowała działania. Dążenie do tego, by żadna inna rodzina nie straciła kogoś tak cennego, ponieważ system nie zdołał zamknąć znanego zagrożenia. Słowami ojca Logana: duch mojej córki będzie żył dalej, by chronić innych.